Witam Was serdecznie na moim kanale. Kanał będzie się opierać na różnych grach i będzie dużo gier i też będą live'y, będzie wszystko. I dzisiaj będziemy robić testy, wodne testy, które auto się lepiej utrzyma. Będą trzy tryby. Nie wiem, czy tutaj widać. Będzie pierwszy tryb będzie taki słabniejszy, drugi będzie mocniejszy, że będzie mocniej go ściągać tam, że będzie go mocniej mocniej go będzie, no. I trzeci to będzie, że w ogóle nie do przejścia. No i zobaczymy, które auto się lepiej prowadzi. Będziemy mieć dzisiaj finalistę, który przejdzie do kolejnego odcinka i na kolejnym odcinku zaś go sprawdzimy, a kolejny odcinek będzie zaś z innych rzeczy, więc mówię wam, że lepiej by było, że wam się będzie podobać. Więc... A i jeszcze jedna rzecz. Kacper otworzył kanał. Kanał nazywa się Kacper Kubiak, więc dołączajcie tam do niego. On miał chyba dzisiaj film wbić jeden, więc dołączcie tam do niego, go tam wspomóżcie i no i życzę wam miłego dnia i pozdrowienia dla tych, co oglądają to. I teraz sprawdzamy jakiegoś pick-upa czy coś. I sprawdzimy, jak się radzi nad terasem tym najtrudniejszym. I finalista przechodzi do kolejnego odcinka. No i fajnie się radzi. Ile to będzie już? To będzie 104 metry. To dużo. Jak na niego to dużo. Więc no, brawa do niego. Brawa, brawa. Przepraszam, że tak ten, ale nie ułożę tego to. Dobra, teraz będzie jakiś Team Assault. Dobra, lecimy z nim. On nie ma zbyt dużo mocy, ale jest głębiej zajedzie. Więc no, nie będzie zalanego silnika. Więc lepszy będzie. No i uliczmy mu takie 110. 110 takie, no dobra, damy go na tym 112, ale nie poszło mu aż tak, jak myślałem. Poczekajcie, włączę mu tryb. Dyferencja mu zblokuje i powinien wyjść. To będzie przeszkadzać w kolejnych tych. Dobra, niech stoi.
Teraz przechodzimy do tego Jeepa. On też się powinien dobrze, bardzo dobrze poradzić, więc trzymam za niego kciuki, bo on się dobrze poradzi, myślę. No i tu. I jeszcze zapomniałem, życzę wam samej pierwszy odcinek wczoraj, jak to było wczoraj. No i pójdzie lepiej. 130 metrów. Więc no dobrze mu poszło. Więc gratuluję mu. Dobra, i teraz lecimy za Jeepem, ale mocniejszy silnik. Dobra, 3, 4. On będzie robić dobrze. No nie wygra, ale dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. No tak jak ten tutaj, ale temu dam trochę dalej jechał, ale no. No bo to te same Jeepy prawie. Te same lampy z tyłu. No, ale dobrze się poradził, nie ma co gadać, ale dobrze. Jak na swoją moc, nie ma tam zbyt dużo mocy, no i teraz lecimy w ogóle wysoko. Teraz już ma dużo mocniejsze. No i dobrze, dobrze. Uuu, uhu. Nawet 96 nie zrobił. I jeszcze nie powiedziałem, będę brać te, które najdalej zajadą, czyli nie wiem, więcej będą mieć niż te 120, jakoś tak będę to liczyć, więc no i potem pójdziemy do tego, a potem do tego trzeciego. Więc będzie dzisiaj ciekawie. Jak piszcie w komentarzach jeszcze przed tym, piszcie w komentarzach przed wiedzeniem, który wygra, piszcie, który wygra. Znaczy, który obstawiacie, że wygra. I potem zobaczycie, czy dobrze obstawiliście, czy nie. Dobra, już nie gadam, już jedziemy.
Ale gościu wiatr trochę. No i się ten. Muszę go tutaj dać. Mu się silnik chylił. No, mu się silnik zalał. Więc no szkoda, no ale to jest w ogóle, pokażę wam. To jest o tym auto. Fajnie zrobione w ogóle. Dobra, teraz jedziemy w ogóle do mocnego. I jak gadacie? Ten myślę, że ma szansę wygrać. Ma szansę do finału. Ale zobaczymy, które wygra. No też może tutaj nie tak tutaj, więc zobaczymy. No oni tak dosyć bardziej płynnie jeżdżą, no i 140, no. Taki drugi ten. On już bardziej płynął niż nie to. Za chwilę przechodzimy do jeszcze kolejnego. Jak gadacie, który wygra? Bo ja obstawiam, no ten może, ale on zaś, no może wygrać. On ma bardzo fajne zawieszenie. Bardzo. To się śmigla bardzo mocno. No, bardzo. No to też no tak 30 do wszystkie filmy na już dzisiaj u Państwa wjechał kolejny odcinek z 112 metrów, czy nie, 112, no. Dobra, no i to są wszystkie. I teraz zobaczymy, który pojechał najdalej. Już Wam będę mówić, który pojechał najdalej. Ponad 120 metrów pojechali, to ten, to oni są już... R, tak. Dobra, i ja ich tepię tam, żeby one zaś już były na tym. I to będą te 4 auta. Jak dobrze widzę. Ile ma? 96, to trochę mało, no. Za mało trochę. <laughs> No brakuje tamtemu trochę. No i teraz przechodzimy do mocnej. Teraz będzie, myślę, że te stówka, żeby być w tym kolejnym, w ostatnim finale. Więc chyba dobrze, że no myślę, czy nie? No dobrze to. Chyba to tak jak powinno być robią. No nie wiem, bo tak. Potem ta stówka, bo teraz będzie ciężej chyba, dużo, dużo mocniej ciężej. Nie spodziewałem. Zrobić się stanie? Stanie. Dobra, lecimy. I napiszcie, czy wam się podobają takie odcinki. Dobrze, bo teraz chyba odcinek będzie dłużej trochę. Może zapraszam do oglądania. 140 metrów. Ale teraz się dał radę. Ale z niego jeszcze za dłuższy miał rozpęd widać. No i to jak zrobiło na nim różnicę. Więc fajnie. A właśnie nie wiem, czy ten był. Dobra, zrobię go, ale no właśnie nie wiem, czy on doszedł. Napiszcie w komentarzu, czy on doszedł. Bo ja właśnie nie pamiętam. To przez to po prostu. Dobra, dam go, ale napiszcie w komentarzu, czy on doszedł. To jest więcej niż 120 minut. O, płynie. Niby mocny, ale właśnie on to różnicy nie robi. Zauważyłem. No, ale fajnie się radzą, no. Powiem wam, że nie spodziewałem się aż tak. Powiem wam, że nie spodziewałem się aż tak, ale fajnie. Ale on się To nie ma żadnych. O, ten ma nie był. A napiszcie nam w komentarzach, czy tamten... O, czy ten doszedł. Bo ja go zrobię, no ale... Napiszcie w komentarzach, bo ja nie wiem, już zapomniałem. Zapomniałem. Naprawdę zapomniałem. Więc piszcie po prostu, napiszcie, że zapomniałem go. Jeszcze raz go, bo miał zablokowany. Był do wyjazdu przygotowany. No ja będę jeszcze raz. Przepraszam, ale zapomniałem.
No i doszło 88 metrów, ale zadymy. O nie, o nie. Przepraszam, przez przypadek. Dobra, i to jest ostatni. I te co miały ponad suwę, to przechodzą do finału. A w finale to będzie, nie wiem. No to jest, no tam, znaczy w finale to już nie będzie tak, że będziemy liczyć po prostu, które kaj, tylko to będzie po prostu tak, że który najdalej dojedzie, ten wygrywa. Dobra, ile jest? Już mówię, nie ogłaszam. I tutaj będzie... Ale mnie bierze woda. Nie da się dojść. Dobra, no i tutaj jest 120, no to się zmieści. No to te trzy auta przychodzą do finału. A finał będzie ciekawy. Będzie się działo. Będzie się działo. Będzie się działo. Tu. Rzech utknął w wodzie. I też będę robić taką mapę, więc będziecie mieć mapę zrobię, ale taką już taką inną, ale mi chodzi, że zobaczę ją, jak będzie działać. No bo jest ciekawa mapa. A, bo to były do stówy, ja zapomniałem. Dobra, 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 to już to jest, tutaj jest stuwa. Nawet to przechodzi, czy nie, czy ono było? Nie, chyba było prędzej. Tylko po prostu wtedy zjechałem. Dobra, to w sumie to nie przechodzi, bo dużo aut przechodzi właśnie i to jest ten minus. No albo stoi, to go już dajmy tam. Jak już stoi tam. To też, bo tam stoi. To też. To już nie. I z tamtych aut jestem jakoś dziwnie zawiedzony trochę, no. Dobra, no i teraz testujemy. Nie?
Dobra, no jeszcze muszę więcej widać, bo będę niedługo montować, więc dobra. Teraz jest 21, a dzisiaj jest podlesy. I sobie tam pojadę nie tylko zrobić i tutaj nie zrobię. Jeszcze też nie zrobić, to też nie ja i tutaj zrobię sobie film. No ale dzisiaj jest taki dzień. Też chcę zrobić taką serię prowadzenia na live'ach i teraz tutaj się będę trochę. No ale to teraz będę nagrywać na live'ach i live. Więc mam nadzieję, że to omijać dobra. 128 na teraz. Dobra, będę się starać go omijać. I teraz to zrobię. Dobry ten zielony. Zielony, dobra, dobra, dobra. No i jak to dobrze wygrywam. Dobra, wygrywam. No i dobra, lecimy. I już wam od razu mówię, 100 ile? 100, 104. Dobra, teraz jeszcze, a potem tego na koniec tego giganta. Wtedy to mu dobrze idzie. To jest zielony. Ja wjeżdżam. No nie za. A nie, dobrze, dobrze, dobrze. I wygrał. Ma 128. Przepraszam, że tak zostawiam, no ale nie mam jak przesunąć ich, więc no muszę tak zostawić. I teraz ostatni gigant. Ciekawe, czy wygra. Ja myślę, że tak. On też wysoko wygra ten. On jest 145, nie 1. Na równo, nie. Drugie miejsce zajął. Znaczy na razie wygrywa tamten. Tamten wygrywa, więc tamten to jest faworyt na TS. To tylko o trochę wygrywa. Więc no, to musi mieć szczęście. O, jeszcze było jedno. To niebieskie. O nie, zaś przez przypadek. O, dobra, jadę się tam i od razu pojedziemy go sprawdzić. Na pewno nie wygra, no ale No i nie wygrał. On przeszedł. Więc muszę go sprawdzić. Ale to by było dziwne, jakby on jeszcze wygrał. No więc sprawdzamy. No i gazuj, i gazuj. I bum, bum, bum. No i ostatnie chwile, ja zobaczę, który wygra? No, ledwo nawet. Nie no, tak wam powiem, jestem zadowolony z tego. O nie, przepraszam. Jestem zadowolony z tych aut wszystkich. Właśnie z tego się nie jestem zadowolony, bo one łapało wodę, jechało, ale łapało wodę mocno i się unosił przód. Tamten mocy nie ma, ale mogłem mu zapiąć, ale nie zapiąłem, bo to by było coś takie, nie wiem, czy to by było, czy to by się liczyło. Ten był za niski i go woda unosiła. Woda go przodem mu odniosła w górę i go przewróciło. I przez to nie wygrał, chociażby mógł, bo on ma kompresor tam w środku i no i jak dajcie w komentarzach, czy obstawialiście, że taki wygra. I od razu mówię, że do kolejnego odcinka z testami przejdzie ten. Ten przejdzie do kolejnego odcinka z testami, więc szykujcie się. Odcinek będzie, nie wiem, albo jutro, albo w czwartek. Nie wiem, zobaczymy, ale szykujcie się. Ten tutaj, ten będzie na pewno na odcinku z testami. I chętnie Wam miłego wieczoru życzę i no i żeby Wam się szczęściło ten nowy rok. Dobra. Dziękuję, że obejrzeliście i widzimy się możliwe, że jutro. Dzięki i na razie.